Dzień dobry. Znowu muszę sobie poustawiać kamerę. Dawno mnie nie było, wiem, bo ja miałem tydzień miłości. Do samego siebie i nie tylko. No tak, byłem przez tydzień bardzo szczęśliwy, bo nie, no bez powodu byłem szczęśliwy tak naprawdę. Nie, byłem naprawdę przez tydzień bardzo szczęśliwy, a potem wszystko wróciło do normalności. Nie chcę używać słowa zwrotu szara rzeczywistość, bo rzeczywistość wcale nie jest szara. Chyba że mówimy o rzeczywistości w Anglii dzisiaj. Jest szara, bo zaczął padać deszcz. Dla moich widzów, którzy są w Polsce, powysyłałem zdjęcia i filmiki ze spacerów z Hiltonem dzisiaj, które powinny wzbudzić były zazdrość, ponieważ przepięknie się rozpadało. U nas było sucho, u nas w sensie w Anglii, było sucho przez ostatnie 6-7 tygodni. Przepiękna słoneczna pogoda jak nigdy w życiu. Mieszkam 10 lat w tym kraju i tak długo niebieskiego, niezachmurzonego, bez nawet małej chmurki nieba i tak pięknego słońca nie było w takim długim okresie. No nie było. Nie powiedziałem w okresie czasu, nie używam lapsusów. I skończyło się. Skończyło się, wróciło wszystko do normy, to znaczy do takiej normy polegającej na tym, że mamy znowu deszcz. Pada. Od wczoraj i powiem Wam tak. Wielka Brytania jako kraj jest krajem wyspiarskim, w sensie jest wyspą, deszczowym krajem, kraina deszczowców. Jest nazywana Zieloną Wyspą, pod warunkiem, że regularnie pada. Bo okazuje się, że Wielka Brytania hydrologicznie jest zjebanym krajem. Jest wyspą, więc stoi na wodzie, ale jak nie pada regularnie, to kraj usycha. No, usycha. W sensie takim, że bardzo szybko obniża się lustro wody gruntowej i z satelity patrząc na Wielką Brytanię po kilku tygodniach niepadania deszczu, wyspa nie jest zielona, tylko żółta. No dobrze. A teraz jest znowu zielona. Przepięknie, naprawdę roślinność wybuchła wszędzie. Dosłownie wybuchła, jest eksplozja zieleni. Przez te parę godzin deszczu to spowodowało. Co jest fajne, z Hiltonem się zachwycamy takimi rzeczami, bo my lubimy. Hilton zresztą ma dosyć ciekawą przypadłość. Jako piesek. Znaczy, podobno psy są, znaczy nie, to nie jest podobno, to już sprawdzone, że psy upodabniają się do właścicieli to bardzo, w związku z czym pies jest równie specyficzny jak ja. Pod wieloma aspektami, naprawdę. W wielu aspektach, nie pod wieloma, w wielu aspektach. Muszę kontrolować ostatnio moją polszczyznę, bo mam taką koleżankę, która zaczęła mnie bardzo punktować za niepoprawności językowe, które wykonuję. To się zdarza po mieszkaniu tyle lat w kraju, w którym językiem obowiązującym na co dzień i używanym na co dzień jest język inny niż polski, no się zaczyna zdarzać po prostu. No ale w sumie dobrze, że to robię, ja jestem jej wdzięczny, bo ja sam zawsze staram się dbać i pilnować. Czekajcie, to jest mój fikus Beniaminek, tu mamy liście. Ten, co był za mną zawsze, to on jest teraz obok mnie. Mogę się z gałązką zasłonić, nie będzie mnie prawie widać i będę zielony. Jak wyspa. Po deszczu.
Hilton uwielbia chodzić na spacery, kiedy pada deszcz. To może nie byłoby to dziwne, gdyby nie to, że Hilton, jako pies, nienawidzi się kąpać. Żeby go zaciągnąć do łazienki, to no, trzeba użyć siły <laughs> niestety. I często może to nawet być, no, raz mnie nawet ugryzł. Znaczy złapał mnie zębami za rękę i protestował strasznie. Podrapał mnie i w ogóle. Wiele razy jest tak, że no, to jest po prostu dramat, żeby go zaciągnąć go do wanny, to jest dramat. I nienawidzi prysznica. No po prostu jest dramat, płacz, jęk, wyskakiwanie z wanny, ucieczka. Muszę się kąpać z nim, to znaczy muszę wejść z nim pod prysznic do tej wanny i z nim się kąpać, polewać, muszę pokazywać, że sam się polewam wodą. Niewiele to pomaga, ale wzbudza może trochę większego zaufanie. Dobra, to cierpimy razem, stary, mówi. Daje mi łapę, mówi, wiem jak to kurwa boli. Natomiast Hilton na spacerze w deszczu. 3 godziny możemy chodzić, a on stoi i słucha deszczu. Albo chodzi i w ogóle lubi moknąć. I ta woda nie jest zła. Ta z prysznica jest zła. To jest ciekawe, nie? Nie wiem, czy pamiętacie roczniki moje, czyli 76 rocznik urodzenia lub wyżej, albo niżej, lub w tych okolicach w ogóle. Pamiętacie serię komiksów pana Christo, Kajko i Kokosz? I oni mieli takiego smoka, który nazywał się Miluś. I Miluś był smokiem, który uwielbiał chodzić, jak padał deszcz, stał w deszczu i słuchał deszczu. Zobaczcie, jakie to epickie. Smok, który słucha deszczu i nazywa się Miluś i je kaszę, bo jest zdrowa. Zobaczcie w ogóle, tak sobie popatrzyłem na komiksy, bo z moim bratem sobie rozmawiam, z Tomaszkiem, pozdrawiam Tomaszka. Z moim bratem Tomaszkiem sobie często rozmawiam, bo my dzieciństwo spędzaliśmy razem w takim, znaczy to jest mój brat cioteczny, ale taki dla mnie jest bliżej jako brat niż mój brat rodzony. W takim sensie mentalnym na przykład. No on zresztą, Tomaszek jest tylko, znaczy ja nazywam go prześmiewnie Tomaszek, bo to chodzi o Noce i Dnie i Barbara i Tomaszek, Tomaszek, Bogumił, Bogumił. <laughs> Nie wiem, czy ktoś pamięta, nie? Tam nikt nie krzyczał Barbara, Barbara, ale wszyscy krzyczeli Tomaszek, Tomaszek, Bogumił, Bogumił. Noce i Dnie, adaptacja filmowa, taka lektura szkolna w ogóle, jak ktoś kojarzy, to będzie wiedział. I Tomaszek, Tomek w sensie jest tylko rok starszy ode mnie, tylko. A miał w okresie młodzieńczo-nastoletnim miał przeogromny wpływ na mój rozwój. Kulturalny, kulturowy, intelektualny. No. To jest dla tych, którzy może myślą, że popełniłem lapsus. Kulturalny i kulturowy to są dwa różne określenia. Zbliżone, ale jednak określające nieco inne rzeczy. Ale się przemądrzały zrobiłem, co? Zawsze byłem! Pa! Takie rzeczy. A chciałem wam się w ogóle pochwalić, bo to są goździki. Jak ktoś nie pamięta, to się dawało takie kwiatki na Dzień Kobiet. To są goździki. Goździki kupiłem, bo chciałem się pochwalić, dlatego ten wazon postawiłem za sobą, bo ja te goździki Dostałem na urodziny moje, 44 w tym roku, 4 kwietnia. Dzisiaj mamy prawie maj już, no to było tak ze 3 tygodnie temu, dobrze, nie? Albo prawie 4. Dostałem je od samego siebie, bo sam sobie je kupiłem. Bo w dniu urodzin byłem robić zakupy, żeby kupić różne rzeczy, żeby ciasto upiec, lasagne zrobić dla gości, którzy mieli przyjść i przyszli zresztą. No i dobrze, że przyszli, bo miał ktoś zjeść lasagne i ciasto. Ale no i przy okazji zobaczyłem właśnie w supermarkecie tam taki dział z kwiatami. Patrzę, o jakie ładne goździki. I słuchajcie, one się do teraz trzymają. A mówi się, że jak kwiatki są dane z miłości, to się długo trzymają. To ja muszę w chuj sam siebie kochać, bo one już 4 prawie tygodnie, kurwa, są takie. I tak sobie, i ten, nawet się woda nie zepsuła w nich. Nie są sztuczne. Prawdziwe są. One, jak je kupowałem, to były małe, w sensie, że były takie pąki. No. Zresztą goździki podobno są dosyć wytrzymałymi kwiatkami. Łatwo, znaczy, nie wiem, czy łatwe w hodowli, ale są wytrzymałe. No i takie rzeczy się dzieją. Dlatego mnie nie było, bo no trochę sobie tak, wiecie, też poza tym ja zmieniłem system pracy. Na przykład. Zaczęło mi się podobać zarabianie kasy na kimś. W sensie, że pracuję dla kogoś i ktoś mi coraz więcej płaci. Zaproponowali, że jestem fajny. Ja mówię, wiem. A oni mówią, my też wiemy. Z taką poważną miną. My też wiemy. Kurwa, jesteście bogami, dowiedzieliście się, że jestem fajny. Ale zaproponowali mi pracę na noc. A ja mówię, bardzo chcę. Ja jestem, zresztą ci z was widzowie, którzy mnie znają już lata i oglądają, wiedzą, że ja jestem aktywny w nocy bardzo. Jestem nocnym markiem. Dla mnie wstawanie na tak zwaną 8 rano do roboty, czy na 6, nie daj Boże, to jest dramat jakiś kompletny. Natomiast chodzenie do pracy od 22 do 6 rano, I love you. I really love you. 8, 22, 6 rano. Mało tego, nocki są o wiele lepiej płatne. Za godzinę. Bo ja teraz na godzinę robię, wiecie. Wróciłem do etapu, z którego wystartowałem w Anglii. Praca na godziny. I tygodniówki zamiast miesięcznych pensji. To jest bardzo fajne. Ostatnio rozmawiałem z moim przyjacielem Konradem. Konrad, czyli Wielan, ten, który publikuje tutaj czasami na moim kanale swoje nagrania, w końcu odniósł sukces. Ja to nazywam sukcesem. On jest zbyt skromny, żeby jeszcze o tym mówić. Nagrał utwór Plandemia, który się tak spodobał, że już chyba 3 albo 4 razy został wykorzystany przez vlogerów innych niż ja jako tło muzyczne. Polecam gorąco zresztą. Na grupie Jakuboski76 gadam, bo lubię. Linka znajdziecie zaraz pod spodem. Na Jakubowskim znajduje się dużo linków do muzyki Wielana. Wielan moim zdaniem, nie dlatego, że go uwielbiam, bo jest fantastycznym facetem, tylko dlatego, że, znaczy to też, ale poza tym jest fantastycznym facetem z niesamowitym talentem.
I on miał taki moment załamania lekkiego, mówiącego, że kurwa, moja muzyka ma taką niską oglądalność, nikt tego nie słucha, a kawałki mnie się naprawdę podobały. Ja sobie nawet w pewnym momencie zacząłem myśleć, kurczę, może ja tego, znaczy nie, że okłamuję, bo mówię mu szczerze, że naprawdę mi się podoba teksty, które piszę, bardzo mi się podobają, ma zajebiste teksty, które sam pisze i tworzy, i muzyka, którą tworzy. Ale może to tylko mnie się tak podoba? Może. Ale się okazuje, że nie. Ja mu tylko mówiłem, bądź cierpliwy, poczekaj, nie załamuj się, nie poddawaj się teraz, to jest najważniejsze. Taki przyjaciel musi stać zawsze za twoimi plecami, jak ja. Znaczy nie, że ja jestem jakiś wyjątkowy, ale przyjaciel to przyjaciel, no. Stoi za plecami, niezależnie od tego, co inni gadają, a i gadają źle, trzeba im przyjebać kamieniem. Ty tego nie możesz zrobić, bo cię oskarżą o napaść, a przyjaciel? Bo ja mam Parkinsona, tak mi się rzuciło. <laughs> Przyjaźń jest bardzo ważna, moi drodzy, pamiętajcie o tym. Przyjaźń jest ważna, jest oparta na zaufaniu, szczerości, nawet bardzo bolesnej, a jak ktoś w przyjaźni oszukuje, to już nie jest przyjacielem. I takich ludzi należy z życia eliminować. Ja ostatnio takich eliminacji zrobiłem dosyć sporo i powiem wam, że bardzo oczyściło się grono wokół mnie ludzi różnych. Zostali tacy ludzie, którzy, na przykład mówię o Facebooku, gdzie zrobiłem ogromną czystkę na początku miesiąca. Zostali albo moi zagorzali wrogowie, których szanuję, bo to jest tak, wrogów się szanuje. Wrogów się szanuje. I jeżeli są to wrogowie konstruktywni, to należy ich w życiu zostawiać, bo oni są zwierciadłem, oni są lustrem, oni są takim wypunktowaniem ciebie. Dlatego tam niektórzy pytają mnie, czemu ty trzymasz tych hejterów na Jakubowskim, albo na grupie, albo tych hejterów w komentarzach na YouTubie. Jeżeli są konstruktywni, a nie tacy z dupie na przykład, Jakubowski jesteś kurwa chujem i śmierdzi ci z ryja. To ja zapytam, a skąd to wiesz? I cisza. Ale jeżeli ktoś jest konstruktywny, wytyka mi moje niedociągnięcia, wytyka mi moje lapsusy, pomyłki, potknięcia, to ja sobie takich ludzi bardzo szanuję. Bo oni mi ułatwiają pracę nad samym sobą. W wielu nagraniach, stąd też moja kontrola języka na przykład, w wielu nagraniach, gdyby nie ci ludzie, ja bym nie dokonał takiego postępu, chociażby w tym, jak teraz wyglądają moje nagrania, jak się do nich przygotowuję, w jaki sposób mówię. Bo nie byłoby żadnej krytyki, ja byłbym święcie przekonany, że jest zajebiście. Nie jest zajebiście. Słuchajcie, jak cokolwiek robicie, osiągacie te sukcesowe, cokolwiek robicie, idziecie stopniami do góry w tak zwanym drodze do sukcesu, gdzie ciągle jest filozoficzne pytanie, co jest ważniejsze, osiągnięcie sukcesu czy droga do sukcesu. Ja osobiście uważam, że droga do sukcesu niż jego osiągnięcie. Bo jak już się sukces osiągnie, już nie ma drogi, to już tak naprawdę nie ma po co żyć, więc to jest jak zobaczyć Neapol i umrzeć. Ale w tej drodze do sukcesu, w tej drodze w rozwoju samym siebie, w tej drodze w rozwoju samego siebie, właśnie tacy ludzie, którzy krytykują, są bardzo ważni. Ta krytyka jest czasem bolesna.
Ale słuchajcie, jeżeli tak cały czas podkreślam, konstruktywna, nie na zasadzie ty chuju, kurwo i pedale. To nie jest krytyka, to są obelgi i personalne jakieś wycieczki, które z dupy są tak naprawdę. Ale jeżeli ktoś cię punktuje, szacun dla tych, którzy robią elaboraty na temat mojej twórczości albo filmu i punktują rzeczy, to znaczy, że bardzo dokładnie zobaczyli, przynajmniej raz albo co najmniej raz, wypunktowali, zadali sobie trud, żeby to wypunktować. Ci ludzie odrobili za mnie zadanie domowe. Ja powinienem im kurwa kupić co najmniej dobrą butelkę whisky. Tak to wygląda. Więc trzymanie tych hejterów, hejterzy są bardzo pożyteczni. Konstruktywni hejterzy są bardzo pożyteczni. Są przydatni, odwalają swoją bardzo dobrą robotę. Ja powiem. No, zgubiłem trochę wątek, wiem. Ale no, taka pogadanka na rozruszanie się, bo nie nagrywałem przez ponad tydzień. Teraz znowu wracam do nagrywania, bo pada deszcz. Ja też spędzam strasznie praca nad językiem. Dobra, następne nagranie robimy o pracy nad językiem, które już obiecałem dawno temu. Wiem, to jak stadiony, które obiecywałem 4 lata temu. To nagranie o stadionach. Ci Sentry pamięta. Reszta nie musi. Sentry, taki widz. Pamiętajcie o tym, żeby się do samych siebie uśmiechać. Dlatego te kwiatki na przykład tak mówię, o kurczę, Michał, sam siebie musisz naprawdę kochać. Bo jako jeden z niewielu. Szczerze w sensie. I taka miłość jest fajna. No bo nie dokończyłem o tej czystce etnicznej na Facebooku, którą zrobiłem na początku miesiąca. Wyczyściłem i zostawiłem konstruktywnych wrogów, szczerych przyjaciół, ludzi, którzy udają szczerych przyjaciół, ciągle daję im szansę, i tych, którzy są obojętni na takiej zasadzie, że nie robią mi ani krzywdy, ani radości. Chociaż jestem zodiakalnym baranem i z założenia, to jakby w instrukcji obsługi zodiakalnego barana jest wpisane, zodiakalny baran ma albo wrogów, albo przyjaciół. Nie ma nic pomiędzy. W sumie prawda. Nigdy nie wiemy, przy czym ja wychodzę z założenia, że z tych obojętnych ludzi, którzy najzwyczajniej w świecie są po prostu dla mnie mili, czasami chcą ze mną zamienić kilka słów i jest to miła konwersacja w wielu przypadkach, może kiedyś się z nich narodzi właśnie ktoś fajny. Z Wielanem tak było. Z Wielanem jesteśmy znajomymi, bo on jest moim widzem od samego początku, czyli już od 5 lat. Z Wielanem zaczęliśmy tak naprawdę rozmawiać z dupy i przez znaczy no, przypadków nie ma. Jakieś 3 lata temu. 2,5 może. I nagle nam się konwersacja rozpisała tak, że pisaliśmy ze sobą codziennie. Potem zaczęliśmy rozmawiać ze sobą na Skype'ie. Dzisiaj to jest mój mentalny brat. A jeszcze wracając do brata, właśnie z Tomaszkiem rozmawialiśmy o komiksach ostatnio i bo my wychowani jesteśmy na tych samych komiksach i uznali, tak sobie rozmawialiśmy, że jaki ogromny wpływ na rozwój nasz miały komiksy z lat dzieciństwa naszych, czyli z lat 80. Tytusomek i Atomek, Kajko i Kokosz, Antresolka, Profesorka Nerwosolka na przykład. Jest taki komiks, jest.
Masa innych serii komiksowych, które były. Pan Kleks na przykład. To dla dzieci bardziej, ale też lubiałem. Były w ogóle adaptacje komiksowe takich znanych seriali, na przykład Stawka większa niż życie. To wszystko było w wersji komiksowej i te komiksy się czytało na kiblu. Jak ktoś mi powie, znaczy nie, może inaczej. Niech ktoś powie, że nie czytał nigdy, że nie miał stosu komiksów w toalecie i nie czytał ich, nie że srając, poszedł sobie po prostu posiedzieć do kibla i tam czytał godzinami, a rodzina pukała w drzwi. Otwórz, co ty tam robisz, nie? Wszyscy myśleli, że nie, nie, czytamy komiksy. To było wychowanie. I mówiłem o tym Milusiu, że on lubiał słuchać deszczu, był smokiem, ale był bardzo spokojny, lubiał kwiatki wąchać i jeść kaszę, bo jest zdrowa. Jaki przekaz miały komiksy z naszego dzieciństwa? Że kasza jest zdrowa, że należy innych lubić, że nie należy potępiać ze względu na wygląd na przykład, chociażby to adoptujemy smoka, a nie psa. Fajne to było. No, powiem wam, że mam wrażenie, że przez tą koronaświrusową aferę chyba wracamy pomału do takich wartości na nowo. Ja to widzę wśród znajomych moich na Facebooku. Zaczynają dotychczas tacy korpo wkurwieni 40-latkowie nagle zaczynają się stawać romantykami. Brak korporacji i stresu wpływa na nich bardzo pozytywnie. No. A ja przez Wielana byłem ostatnio pytany, mówi, a jak ty się znajdujesz teraz po tych kilku latach prowadzenia swojej firmy z domu, kiedy musiałeś ją zamknąć, bo jest koronawirus, no bo nie ma ani sprzątania, ani wysyłki różnych rzeczy w internecie, bo Wuhan już nie produkuje tego, co sprzedawałem, to co ty będziesz, to co ty teraz pracujesz tam, gdzie pracujesz i lepiej? Ja mówię tak, wiesz, zauważyłem kolejny plus. Ja w ogóle stwierdziłem, że chyba powinniśmy zmieniać rodzaj pracy co kilka lat, żeby nam się rutyna nie wkradła. Pracowałem z domu, byłem panem sam z siebie. Pracowałem dosłownie z mojego łóżka. To było fajne, nie? Dzisiaj wiem, co mnie zaczynało wkurwiać, dlatego to w odpowiednim momencie wirus wybuchł. Nie na moje życzenie oczywiście. I pracuję gdzieś, gdzie muszę wstać rano, wziąć prysznic, ogolić się, zjeść śniadanie, zrobić sobie śniadanie do pracy, gdzieś jechać i z tego gdzieś wrócić. Po drodze robiąc zakupy i wyglądając jak człowiek. I traktując moją sypialnię i moje mieszkanie jako miejsce, w którym nie ma mojej pracy. I tu się relaksuję. Wcześniej było fajnie, bo pracuję z łóżka, ale już było coś takie, ja cały czas jestem w pracy, ja mieszkam w miejscu pracy. Albo pracuję w miejscu zamieszkania. To jest fajne na rok, dwa, potem należy to zmienić, potem znowu cały czas, nie nawet nie szukać, tylko sobie po prostu zmieniać.
Dywersyfikowanie, proszę Państwa, różnych rzeczy jest bardzo ciekawe i bardzo korzystne z punktu widzenia psychologicznego. Kolejny odcinek zrobimy o języku, o neurolingwistyce. Którzy chcą się przygotować do odcinka, sobie proszę wygooglować dziś albo jutro neurolingwistyka i neurolingwistyczne programowanie. <coughs> Przepraszam. <coughs> Zakrztusiłem się własną śliną, to jest objaw starości. Mam 44 lata. I możecie się przygotować do tego, a będzie fajnie, bo ja jestem specjalistą z neurolingwistyki, to była moja specjalizacja na psychologii. I do dzisiaj ją wykorzystuję w wielu aspektach. No. I tyle, kochani. 19 minuta stuka, będzie 20 minut równych. Kocham Was, tęskniłem za Wami. A teraz proszę w komentarzach napisać, czy Wy za mną tęskniliście. Pa, kochani, życzę Wam miłego wieczoru i do usłyszenia jutro.